Jak wspominasz udział w programie Damy i Wieśniaczki?
Super przeżycie, można spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy, dostrzec i docenić to, co mamy i dostrzec też to, co powinniśmy zmienić. No a dla mnie przede wszystkim też to była możliwość pokazania się ludziom, jaka jestem naprawdę na co dzień. Ten program już powstał 2 lata temu i cały czas lecą powtórki w TV. I ja za każdym razem wiem, kiedy ta powtórka leci, bo dostaję mnóstwo wiadomości od ludzi bardzo pozytywnych, za co bardzo dziękuję. No i jeśli jeszcze ktoś nie widział, to zachęcam.
Ile masz lat, a na ile się czujesz?
Mam 29, a czuję się właśnie na 20 parę.
Nagrasz jeszcze piosenkę z Kubą?
Tak, na jego nadchodzącej płycie będę jednym z gości i też zagram w 2 teledyskach. Jeden już nagraliśmy na Madagaskarze, a drugi będziemy nagrywać w górach. Właśnie to będzie nasz już też taki wyjazd walentynkowy, a przy okazji dogramy sceny do teledysku.
Próbowałaś kiedyś rapować?
Nie, i to zostawię osobom, które potrafią rapować, więc to zostawiam Kubie.
Siłownia czy basen?
Oj, zdecydowanie siłownię. Siłownię kocham, a basenu nienawidzę.
Co w twoim życiu jest najważniejsze?
Rodzina, przyjaciele i praca.
Psy czy koty?
Zdecydowanie psy.
Chciałabyś mieć dziecko?
Tak, za kilka lat.
Całowanie czy przytulanie?
Zależy jaki nastrój.
Dobrze się uczyłaś w szkole?
Bardzo źle.
Praca jako DJ-ka czy przed kamerą?
Najfajniejsze jest połączenie tego na przykład w czasie nagrywania imprezki.
Masz stylistę czy sama się ubierasz?
Tutaj w Esce mam stylistkę, ale zawsze konsultuje ze mną, jak chcę wyglądać i ja zawsze odpowiadam, że chcę, żeby było mi ciepło i na sportowo.
Lubisz być popularna?
Przyzwyczaiłam się do tego na przestrzeni lat i już nawet nie pamiętam, jak to było wcześniej, ale czasami fajnie, na przykład jak jest się gdzieś za granicą, gdzie zupełnie nikt cię nie zna i można być totalnie anonimowym.
Największa wpadka na randce.
Nie miałam chyba jakiejś takiej dużej.
Wybaczyłabyś zdradę?
Nie.
Planujesz wziąć kiedyś ślub?
Tak.
Najdroższa rzecz, jaką kupiłaś, to?
Ostatnio jak byłam w Berlinie, torebka Dior.
Co byś w sobie zmieniła?
Chciałabym być bardziej cierpliwa, jeżeli chodzi o takie cechy charakteru. Cały czas też staram się być coraz lepszym człowiekiem, pomagać innym. Też w tym roku mam taki cel. Natomiast jeżeli chodzi o wygląd, to w tym roku chcę postawić na włosy, pielęgnację, odżywianie, bo mam strasznie słabe i liche.
Masz tatuaż?
Tak mam. Zaprezentuję.
I taki sam tatuaż ma Kuba.
Kto wpadł na pomysł, żeby przeprowadzić się do Warszawy, ty czy Kuba?
Ja mieszkam w Warszawie już od 9 albo 10 lat, natomiast Kuba jest ze Stargardu i przeprowadził się do Warszawy, ponieważ kiedy do mnie jeździł, trasa jest 5-6 godzin, to było bardzo męczące, więc podjął taką decyzję i to była tylko i wyłącznie jego decyzja.
Najpiękniejsze miejsce, w jakim byłaś, to?
Dużo pięknych miejsc zwiedziłam, ale mam nadzieję, że teraz Dominikana, na którą lecimy, będzie jednym z tych najpiękniejszych.
Twoje najlepsze wspomnienie z dzieciństwa.
Czas spędzony z rodzicami i z siostrą.
Zdradziłaś kiedyś kogoś?
Nie.
Jesteś szczęśliwa z Kubańczykiem?
Tak.
Co robisz, że masz taką figurę?
Nie jem słodyczy, nie jem fast foodów, regularnie ćwiczę, robię różne zabiegi na ciało. To jest cały czas praca. Właśnie szkoda, że to nie jest tak, że raz jak się osiągnie efekt, to to już zostaje na stałe. Tylko no niestety cały czas trzeba nad tym pracować.
Najgorsza cecha u faceta to?
Jeżeli facet obgaduje, bo czasami zdarzają się tacy, którzy obgadują i są tacy zawistni, znam takich.
A najlepsza?
Lojalność.
Powiedz coś, czego o tobie nie wiemy.
Mam siostrę 3 lata starszą, która jest farmaceutką i jest zupełnie inna niż ja, jest brunetką, jest taka cicha, spokojna, lubi właśnie taką pracę, taką jak ma w aptece. Ja bym w takim miejscu umarła, a ona nie dałaby rady robić tego, co ja.
Dzięki, trzymaj się, na razie.
To już koniec? <laughs> Dzięki, cześć.